Працює ще.
Я може стану біля цих біленьких ангелочків, мені буде гарніше. Так? Сонечка, приймаєте мене?
Доєднатись до ангелочків хочете, да?
Так, я йду до фору.
Я зрозуміла. Дозволяють, дозволяють.
Це буде то, що я скажу, то це вони говорять. Тільки так перше питання по-польськи чи по-українськи, як краще? Може, пан консул задецидує. Все ж таки, кусочок Польщі в нас є.
А ми wszystkie znamy, nawet ja bez przebryż.
По-польськи може бути чи ні? Хто не розуміє взагалі польської мови?
Może.
Пан Казимірський.
Nie ma, nie ma, naprawdę.
Добре. Можна по латині. Laudetur Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу, Христос Воскрес, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobry dzień, dzień dobry. Kochani w Chryście, наші браті і сестри, я дуже радію, що можу бути свідком одним з вас такої урочистості, так це назвемо, тому що ювілей – це насправді урочистість.
Поліглота.
Постараюся сказати дуже коротенько, що людина в своєму житті найчастіше шукає двох таких елементів важливих. Це культура і релігія. Де би ми не були, чи ми живемо в Польщі, на Україні, чи в інших країнах, ми завжди шукаємо якогось способу, щоб сповнитися. Це нормальні речі. І так вам скажу, що сьогодні ми могли побачити дуже-дуже важливу річ. Чому я говорю по-українськи, щоб ми зараз плавно перейдемо на польську мову. Побачили, що насправді Бог в своєму творінні, як сотворив світ і людину, він був, по-перше, дуже культурний, а по-друге, настільки релігійний, що шанував людську вільність. І я хочу вам подякувати за те, що це з доброї волі повстала така ініціатива, така спільнота. І тепер скажу на польській мові, że naprawdę jestem szczęśliwy z tego, że jestem świadkiem takiej uroczystości. Dlaczego? Jeżeli weźmiemy do rąk, bo wiadomo, ksiądz zawsze mówi o Piśmie Świętym, weźmiemy do rąk Biblię, to tam jest stworzenie świata, tam są różne księgi mojżeszowe, Stary Testament, Nowy Testament. I jeżeli my dobrze słuchaliśmy tego koncertu, to możemy powiedzieć, że to była żywa Biblia w ludzkiej kulturze. Tu byli i Grecy, na przykład święty Paweł Apostoł. Tutaj na przykład są księgi królewskie, powiedzmy tutaj mamy zarząd polski przy nas, prawda, księga kaplańska, no ja jeden jestem z kaplanów, i księga liczb, bo było u nas bardzo dużo, Stary i Nowy Testament, bo są starsi ludzie i młodsi, i dzieci.
I na tych najmniejszych naszych skarbach, można powiedzieć, wypełnia się też apokalipsa, czyli to, co patrzymy z taką pewnością już, w nadziei, ale z pewnością w przyszłość. I to jest bardzo ważne. I powiem wam jako ksiądz, ale też jako zwykły człowiek, jeżeli bym nie był wierzącym w ogóle, religijnym, to bym naprawdę szukał takiej wspólnoty kulturalnej, gdzie można odkryć swoją duszę, bo każdy człowiek to potrzebuje. Gdybym na przykład nie znał żadnej modlitwy, to bym na przykład się uczył wierszów, takich jak tutaj też brzmiały te wiersze. Jeżeli bym nie umiał na przykład śpiewać kościelnych pieśni, na pewno bym poszedł do szkoły muzycznej, żeby przez muzykę też zobaczyć to, co jest wewnątrz człowieka. I to żeśmy dzisiaj zobaczyli, prawda? Wystarczy, jak instrument zagra tak czy inaczej, od razu na naszych oczach pojawia się uśmiech, albo łzy, albo przeżywanie, albo tęsknota, jak już pan konsul powiedział, że tutaj nic naprawdę nie zabrakło i była podpowiedź, że powietrza. Ja powiem, pauzy nie zabrakło. Wszystko było wypełnione. I chcę powiedzieć, że naprawdę, jeżeli dobrze się przypatrzymy takiej sytuacji, to zawsze powiemy, że dzisiejszy koncert, dzisiejsze nasze spotkanie mówi też o jednej bardzo ważnej rzeczy, że jest Pan Bóg, który to wszystko cudownie stworzył. I wy dzisiaj jesteście apostolami, chociaż nie mówicie tam publicznie, na przykład z flagami kościelnymi, ja jestem wierzący, czy katolik i tak dalej, nie? Tylko jeżeli ktoś się spyta, dlaczego tak wszystko kulturalnie, dlaczego tutaj się nie biją, nie krzyczą jeden na drugiego, nie mówią brzydkich słów, no dlatego, że jesteśmy ludźmi, dziećmi Bożymi i takie mamy wyczucie w sercu, że chcemy być dobrymi. I na pewno powiem wam, że jeżeli by w parafii była taka nasza wspólnota, właśnie jak tutaj, ja nie mówię, że tam jest źle, jest bardzo dobrze, ale jeżeli by na tyle jeszcze było zgrane to wszystko, to już powiem, że parafia się bez księdza obejdzie, że już nie trzeba wychowawcy, że naprawdę ludzie są zorganizowani, to jest bardzo ważne. I ważne jest to, żebyśmy się spotykali tutaj i żebyśmy się uczyli, tak jak tutaj już pan Stanisław, no ile pamiętam, tak? Powiedział, że są przecudowne pieśni dziecięce z przedszkola, ale dobrze, że dzisiaj zabrzmiały pieśni, które naprawdę dodają ducha, zaczynają ruszać myśl człowieka, zaczynają otwierać serce na to, aby przyjąć drugiego, bliźniego i to jest bardzo ważne. Jeżeli te dzieciaki dzisiaj śpiewały o tą ostatnią pieśń, że my jesteśmy rodzina, że młody, starszy, chłopak, dziewczyna, to ja powiem, że to jest taki browarski hymn polski, dlatego że myśmy słyszeli w dwóch wydaniach, prawda, hymn ukraiński i hymn polski na początku, ale te dzieci nam pozwoliły usiąść i nie wstawać na ten hymn browarski, dlatego że jeżeli nie będzie rodziny, jeżeli nie będzie tej wzajemności, to każdy hymn to będzie tylko ujawa i tylko fantazja.
I naprawdę chcę dzisiaj podziękować też wszystkim, którzy brali tutaj swój udział, i organizatorom na ręce pani Helenki i jej mamy, i wszystkim naszym parafianom, którzy tu są i tworzą też tą wspólnotę, dlatego że tego Ducha Bożego też nie brakuje tutaj. I to jest bardzo ważne. I też dziękuję tym, których my nie znamy, a którzy się przyczynili do tego. Na przykład, nie wiem, takie zwykłe rzeczy, jak nieraz na odpust. Gdzieś tam ksero ktoś robi, kartek, czy gotuje w kuchni, nie? I przyjeżdża biskup, wszyscy się kłaniają, a zapomnieliśmy, że kucharka przygotowała jedzenie biskupowi. Jeżeli by nie ona, biskup by nie przyjechał. Rozumiecie, jest życie za tymi firankami. I chcę podziękować też wam za to, że dużo serca żeście włożyli. I tak powiem, żeby podtrzymać chociaż taki wysoki poziom, ale dla mnie to dzisiaj jeszcze zabrakło takiej piosenki, którą bardzo lubię na Ukrainie, Hej Sokoły. Nie wiem, czy pan Stanisław pozwoli, żebyśmy na zakończenie mojego występu to zaśpiewali. Tylko że mówię, ja bym bardzo chętnie się nauczył grać, tylko nie wiem na czym, a co jeszcze zostało? Może by jest jakiś instrument? Bajan nie? Dajcie bajan. Spróbujemy coś zagrać. Kiedyś grałem 10 lat temu, to spróbujemy. A wy sobie przygotowujcie słowa. Kto pamięta, na pewno pan konsul będzie pierwszy nam mówił, bo to jest hymn taki biesiadowy, polski i na pewno tak. Є баян чи нема? А де? Забрали баян? Сідайте на піаніно. Айда. Піаніно є? Давайте піаніно. Погнали. Так, хто знає пісню? Hej, tam gdzieś nad czarne wody siada na kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą.
Ukrainy. Hej, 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 sokol, ogijaj się, góry lasy.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.
On zwał.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Ona jedna tam została przepióreczka, moja, moja mała, a ja tutaj w obcej stronie dniem i nocą tęsknię do niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, Się góry, lasy, rzeki, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
To doufamy?
Hej, dziewczynie, hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, skowroneczku, hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Dziękujemy.
To już mamy pomocnika. Dobrze, już jest pan kościelny.
Serdecznie, serdecznie dziękuję.
Dobrze, i ja tak na koniec występu swojego udzielę wam błogosławieństwa i dalej oddaję głos, żebyście w tym Bożym błogosławieństwie dalej mogli ucztować i biesiadować. Dziękuję wam za to wszystko. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem, Bóg zapłać za zaproszenie. Следующий.
Dziękuję. Dziękuję wszystkim. Dziękuję gościom. Dziękuję członkom stowarzyszenia. Dziękuję wszystkim.